W każdej beczce miodu jest łyżka dziegciu, więc teraz trochę o tych minusach tego, te, tego systemu. Jakie są, jakie są ograniczenia? No tak z perspektywy być może też systemowej, ale też to jest z perspektywy młodego człowieka czy osoby, która chce się przekwalifikować.
No jeżeli chodzi o minus, to powiem szczerze, że no tutaj cały czas problem stanowi, że to nie są studia. Że ustawodawca się na to nie zdecydował, możliwe, że to w przyszłości ulegnie zmianie. Są yy, postulaty środowiska w tym zakresie. Natomiast na chwilę obecną nie są to studia i uczestnicy tej formy kształcenia nie są yy, studentami i nie mają uprawnień z tym związanych. To jest jedna. Druga rzecz, no niewystarczające finansowanie ze strony państwa, czyli jest to jednak kształcenie odpłatne. Więc to są jakby takie zasadnicze, zasadnicze minusy. Co prawda no tutaj nie ma żadnych przeciwwskazań, żeby na przykład y, przemysł czy pracodawcy dofinansowali na przykład swoim pracownikom y, taką formę, taką formę kształcenia. Y, ona jest krótsza, szybsza, więc myślę, że tutaj jest, jest duży potencjał y, w tym zakresie. No, więc to są takie, takie zasadnicze, zasadnicze minusy, że właśnie to nie są, to nie są studia.
Nie są studia, to znaczy, że, że uczestnik nie ma statusu studenta, tak? Czyli to może, żeby wyjaśnić.
Tak samo studia podyplomowe nie są studiami.
Tak, to, to, to pas. Jest to krótkiego cyklu nie są studiami, studia podyplomowe też de facto w myśl przepisów do tej ustawy konkretnie nie są nazwane jako, jako studia. Natomiast z czym, z czym to się wiąże, tak żeby, żeby wyjaśnić wszystkim na, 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 w konkrecie? Wydaje się, że no nie, uczestnicy nie dostają legitymacji studenckiej przede wszystkim, tak?
Tak, nie dostają legitymacji, nie mają uprawnień na przejazdy komunikacją miejską, e, tych ulgowych uprawnień.
Tak, bo mogą jeździć.
<laughs> Tak, więc e, to są, to są zasadnicze, no nie mają statusu e, studenta, to, ten status też przy niektórych, niektórych czynnościach jest jakby istotny, więc może być też problem z ubezpieczeniem. No tutaj w zależności od wieku oczywiście takiej osoby, więc no takie problemy jakby wynikające z tego statusu studenta no, no, no występują. No powiem tak, no to są, to są jakby takie zasadnicze, zasadnicze problemy, że nie ma statusu studenta. Jest jeszcze jeden problem, że no ten dyplomowany specjalista no, nie otrzymuje dyplomu, tylko świadectwo.
Widzimy, że mamy tutaj szereg korzyści i trochę niekorzyści, więc tutaj każdy musi, decydując się na tę formę studiów, zważyć sobie, jakie, co jest dla niego, co jest dla niego ważne i, i musi wziąć pod uwagę zarówno te plusy, jak i te minusy tej formy kształcenia.
Natomiast to jest na chwilę obecną. Mamy nadzieję, że, że z czasem to też ulegnie, ulegnie zmianie i że jednak ministerstwo zauważy ten potencjał, jaki, jaki drzemie właśnie w kształceniu specjalistycznym i, i ta forma będzie, będzie rozwijana i wspierana.